Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Dziś opowiem Wam o tym, czym jest bikepacking, kiedy się go stosuje, czy jest lepszy, czy jest gorszy od sakw i w ogóle na czym to polega. I bikepacking, cała idea tego polega na tym, że kiedy jedziemy rowerem, mamy zapakowany ze sobą bagaż, jazda powinna być taka, jakbyśmy jechali na lekko, czyli w zasadzie bez żadnego bagażu. Jest to oczywiście bardzo idealistyczne podejście, ale warto do tego dążyć. I dzisiaj opowiem Wam o tym na przykładzie przedniej, środkowej i tylnej torby Topeaka. Jeżeli chodzi o samo słowo bikepacking, to nie powstał chyba jeszcze polski odpowiednik tego słowa. Ja powiedziałbym, że to jest taka jazda na lekko, pakowanie się na lekko, jazda bez sakw. Polega to na tym, że pakujemy się do takich samonośnych toreb, które mocujemy w różnych miejscach roweru i nie ma tutaj żadnych metalowych zapięć. Wszystko jest albo na rzepy, albo na zapinki. Jakie są plusy takiego pakowania się w stosunku do bagażnika i sakw? Po pierwsze, możemy takie torby zamontować w zasadzie do każdego roweru. Tutaj nie ogranicza nas to, że rower ma na przykład pełną amortyzację, gdzie jedynym rozwiązaniem będzie założenie bagażnika montowanego do wspornika siodełka. Na takie bagażniki mają małą dopuszczalną ładowność, ale też będzie to wszystko pracowało i jednak zmieniało charakterystykę prowadzenia roweru. Druga sprawa, sakwy zazwyczaj mają dużą pojemność. Do sakwy możemy załadować 40 litrów, nawet w tych olbrzymich sakwach 70 litrów. I to mówię o samym tylnych sakwach, bo jeszcze można sobie z przodu założyć sakwy, więc z jednej strony sakwy mają ten olbrzymi plus, że możemy zapakować się na miesiąc na przykład na wyjazd, no ale z drugiej strony na krótkie trasy będzie to też trochę kusiło, żeby zabrać tych rzeczy za dużo, przez co rower będzie dużo cięższy. No i druga sprawa, sakwy, co by o nich nie mówić, to jednak zmieniają charakterystykę prowadzenia roweru. Na asfalcie nie ma to aż takiego znaczenia, ale już na przykład w terenie, no jednak te sakwy gdzieś no, będą ten środek ciężkości w rowerze przenosić, dodatkowo będą na tych zaczepach gdzieś się ruszać, sam bagażnik również może od wstrząsów, od uderzeń również niestety się uszkodzić. Tutaj w przypadku takich toreb aż takiego ryzyka nie ma, z tego względu, że tak jak mówiłem, to jest wszystko na takich miękkich połączeniach, więc jest o wiele lepiej amortyzowane tutaj właśnie przy miejscach, w których jest zamontowane do roweru. No i tak wygląda właśnie spakowana torba na kierownicę. Tutaj mam torbę Topeak frontloader, ona ma pojemność 8 litrów, maksymalnie możemy do środka załadować 5 kg. No i mamy tutaj takie rolowane zamknięcie, sama torba jest wodoszczelna.
No i do środka udało mi się zmieścić dwuosobowy turystyczny namiot. Nie jakiś szczególnie mały ani lekki. Jeżeli miałbym taki mały jednoosobowy, to spokojnie jeszcze tutaj do środka udałoby się dużo rzeczy jeszcze zapakować. No i dodatkowo udało się jeszcze tutaj specjalnymi zaczepami założyć śpiwór. Tutaj pewnego rodzaju ograniczenie widzę przy tego typu torbach, ale dotyczy to również toreb takich tradycyjnych, kanciatych, mocowanych na kierownicy, że przydałoby się specjalny jakiś adapter, który wyciągnąłby lampkę mocowaną na kierownicy trochę do góry. Chyba że będziemy mocowali gdzieś lampkę trochę niżej na widelcu, z tego względu, że no tutaj te torby będą nam zasłaniać. I bardzo fajnym patentem tutaj w tych torbach jest to, że mamy specjalny zaworek odkręcany, który umożliwia nam spuszczenie powietrza z torby. W torbie zawsze jeszcze zbierze się trochę powietrza, także żeby ją skompresować, możemy dzięki temu ją spuścić, zamknąć zaworek i torba będzie zajmowała mniej miejsca. Drugie miejsce, w którym możemy zamocować torbę, jest to przestrzeń między górną a główną rurką ramy. Tutaj torby mogą być w różnych kształtach. Tutaj mam taką podłużną o pojemności 4,5 litra. Topeak ma jeszcze taką 3,5 litrową, trochę mniejszą. I wszystko tutaj możemy schować, co potrzebujemy mieć pod ręką. Jakieś narzędzia, pompkę, klucze, kanapki, kurtkę przeciwdeszczową. Bardzo fajne rozwiązanie. Rozwiązaniem jest to, że tutaj zamek jest jeszcze taką patką chroniony. Dzięki temu ta torba też jest wodoszczelna, wodoodporna, tak jak i ta przednia. I możemy również wyposażyć się w torbę mocowaną na górze. To akurat jej nie mam, ale są też takie torby dostępne, żeby też wszystko, co pod ręką potrzebujemy mieć, zamocować sobie na rowerze. I moim zdaniem najciekawiej, najbardziej intrygująco wyglądają takie tylne torby mocowane do siodełka i do wspornika od siodełka. Ta, którą mam tutaj, ma pojemność 10 litrów, ale są też mniejsze torby, są również większe. Ortlieb na przykład robi torbę o pojemności 17,5 litra. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda mi się taką do testów dostać, także na pewno Wam pokażę, bo już do tej można naprawdę sporo zapakować. Tutaj ona też ma 5 kg nośności, a większa będzie jeszcze ciekawsza. Warto zwrócić uwagę podczas kupowania takiej torby, aby było z tyłu mocowanie do lampki. No, można oczywiście lampkę próbować też przenieść gdzieś niżej, ale fajnie by było, żeby tutaj ona była mocowana na tej wysokości. Tutaj mam jeszcze jakieś dodatkowe taśmy do zamocowania bagażu tutaj na górze, chociażby do wysuszenia czegoś podczas jazdy. I ona tutaj jest rolowana. I tutaj akurat ta torba jest odporna na krople deszczu, ale nie jest do końca wodoodporna. Za to w środku Jest taki wodoodporny wór, również z tym zaworkiem do spuszczania powietrza. No i tutaj do środka spokojnie można załadować ciuchy na przykład. A jeżeli mamy rzeczy, które nie boją się wody, no to wtedy tutaj jeszcze spokojnie więcej wejdzie do tej torby bez pakowania do tej wewnętrznej torby. Ale ta wewnętrzna torba ma tę zaletę, że możemy ją sobie spokojnie wyjąć tutaj ze środka, zabrać do namiotu na nocleg bez odmontowywania tej torby. Montaż nie jest jakiś specjalnie trudny, on trwa chwilę tak naprawdę, no ale jeżeli mamy możliwość nie zdejmowania tego z roweru, no to już lepiej to tutaj zostawić. I bardzo dużym plusem tego, że te torby są rolowane, zarówno ta tylna, jak i przednia, jest to, że jeżeli zabieramy ze sobą mniej rzeczy, możemy ją zrolować i ściągnąć paskami do mniejszej pojemności, dzięki czemu będzie ona dopasowana właśnie do tego, co zabieramy, a nie będzie się taka wielka, pusta torba nam tutaj z tyłu obijać. Ok, znacie już zalety bikepackingu. Torby są lekkie, można je zamocować praktycznie do każdego roweru i nie zmieniają aż tak bardzo charakterystyki jazdy, jak chociażby sakwy. No ale bikepacking ma też swoje wady, o których warto pamiętać i przynajmniej starać się je zminimalizować. Pierwsza sprawa, jak zobaczcie w przypadku tej torby, nie za bardzo uda się już tutaj włożyć większy bidon. Trzeba byłoby albo mniejszy wsadzić, ewentualnie zastanowić się nad tym, czy bidonu nie umieścić właśnie w torbie, czy nie zamocować gdzieś na kierownicy. Druga sprawa, jeżeli chodzi o sakwy, to one mają jednak dosyć duży ten otwór, przez który wkładamy rzeczy do środka i nawet jeżeli w sakwie mamy coś na dnie, no to pogrzebiąc, trochę grzebiąc, uda się do środka dostać. Natomiast tutaj, jeżeli coś będziemy mieli spakowane gdzieś na końcu, no to niestety trzeba będzie tak naprawdę wyjąć wszystko z takiej torby, więc trzeba podczas pakowania pamiętać o tym, aby te najpotrzebniejsze rzeczy zapakować gdzieś do toreb przy sobie, na wierzchu, a gdzieś na dno chować rzeczy, których nie będziemy tak często używać. Ok, jeszcze teraz wydajcie znać w komentarzach, jak pakujecie się na wyjazdy rowerowe, czy w sakwy, czy w te torby tego typu. Jestem bardzo ciekawy Waszej opinii. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, będę bardzo wdzięczny za danie łapki w górę i za subskrybowanie kanału. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, hej!